Cześć, ja nazywam się Kuba Kobyliński, a wysłuchacie podcastu Budowlane Paragrafy. Cześć, witam Was w drugim odcinku podcastu Budowlane Paragrafy. Jak minął Wasz tydzień? Aż trudno uwierzyć, że od naszego pierwszego spotkania minęło już prawie 7 dni. Dużo w tym czasie się wydarzyło, przynajmniej u mnie. Mam nadzieję, że Wasz tydzień był równie udany jak i mój, chociaż mój był bardzo intensywny, pracowity, a w sumie to dobrze. Ostatnim razem mówiłem Wam na temat konstrukcji odpowiedzialności solidarnej inwestora za zapłatę wynagrodzenia podwykonawcy, czyli o artykule 647 z indeksem 1 Kodeksu Cywilnego. Dzisiaj chciałem pociągnąć trochę dalej ten wątek, ale trochę już pod innym kątem. Chciałbym Wam bowiem dzisiaj opowiedzieć o dwóch bardzo ważnych wyrokach odnoszących się do tego samego problemu, czyli do kwestii odpowiedzialności solidarnej inwestora na gruncie 647 z jedynką KC, ale w przypadku ogłoszenia upadłości przez generalnego wykonawcę. Nie ma co ukrywać, że już wkrótce sypną się na tym gruncie wyroki sądów różnych instancji. Przynajmniej według mnie to jest tylko kwestia czasu. Dla wielu podwykonawców rezultat takiej sprawy to będzie w zasadzie jego być albo nie być. Dla inwestora albo też publicznego zamawiającego to również nie będzie sprawa o czapkę gruszek. Problem jest o tyle interesujący, że obydwa wyroki zostały wydane przez Sąd Najwyższy. Pierwszy w dniu 11 lipca 2019 roku, a drugi 16 września 2 lata później. Nie doszukałem się w dostępnych mi źródłach innych wyroków, podobnych wyroków, w których sądy przyjęłyby jedną lub drugą interpretację. Zatem te dwa orzeczenia pozostają na placu boju niczym dwa samotne krzyżackie nagie miecze przesłane przed bitwą pod Grunwaldem polskiemu królowi. Wtedy król odprawił z kwitkiem obydwa. Tutaj jednak będzie inaczej. Trzeba jakąś opcję wybrać. Dodatkowej pikanterii sprawie nadaje fakt, że wyrok wcześniejszy jest korzystny dla podwykonawców, a tym samym siłą rzeczy jest niekorzystny dla inwestorów, a późniejszy wyrok jest dokładnie odwrotny. Mamy więc remis, przynajmniej licząc sztuki.
A jak z argumentacją i gdzie leży racja, po której stronie? Na te pytania postaram się dzisiaj odpowiedzieć, a na końcu wyrażę swoją skromną opinię. W końcu nie jest łatwo podejmować rękawice, gdy naprzeciw ma się takie autorytety zasiadające w Sądzie Najwyższym. Niemniej spróbuję jednak trochę posędziować i jednocześnie skomentować ten prawniczy pojedynek wagi ciężkiej. A więc trybuny pełne, kibice rozgrzani do czerwoności, przeciwnicy zaglądają sobie już buńczucznym wzrokiem w oczy, a więc ruszamy. W narożniku czerwonym stanowisko propodwykonawcze. Rzućmy zatem okiem na początku na to, jak wyglądał stan faktyczny w tej sprawie, który w końcu doprowadził do wydania takiego, a nie innego rozstrzygnięcia w sprawie. Przedstawiam Wam bohaterów tej sagi. Po pierwsze, powód miał na imię, powiedzmy, O i był podwykonawcą robót budowlanych. Drugim aktorem jest pozwana, która miała na imię Politechnika, piękne staropolskie imię, i była zamawiającym. Trzecim bohaterem jest generalny wykonawca. Miał na imię Przedsiębiorstwo Budownictwa Przemysłowego X. W pierwszych dwóch rundach, czyli w pierwszych dwóch instancjach, górą był powód. Sąd apelacyjny oddalił apelację pozwanej od wyroku sądu okręgowego. W tle mieliśmy jeszcze kwestię dopuszczalności potrącenia wierzytelności dokonanego przez pozwaną. Przy czym oczywiście to nie jest rzecz, nad którą chciałbym się dzisiaj skupić, a wspominam o tym jedynie z kronikarskiego obowiązku. Generalny wykonawca w ogóle nie występował w tym procesie jako strona. Powiedzmy, że obserwował pojedynek z wysokości trybun i skwapliwie zajadał sobie popcorn, od czasu do czasu popijając go kolą. Przedmiotem inwestycji była budowa środowiskowej biblioteki. Umowa inwestorska przewidywała, że pewien zakres prac będzie mógł być wykonywany przez podwykonawców, przy czym do zawarcia umowy podwykonawczej potrzebna była zgoda zamawiającego, czyli pozwanej. Powód, podwykonawca, wykonywał elewację, za co miał wedle umowy otrzymać wynagrodzenie w wysokości 4 680 000 złotych netto. Pozwana wyraziła zgodę na zawarcie takiej umowy. Podwykonawca roboty wykonał i zostały one finalnie odebrane przez pozwaną. Czyli sytuacja w miarę standardowa póki co. Sprawa biegnie sobie spokojnie swoim tokiem.
Niestety w tamtym okresie generalny wykonawca znalazł się już w trudnym położeniu, powiedzmy. Z jakich względów tego nie wiemy i nie ma to większego znaczenia dla nas. Natomiast znaczenie ma to, że nie zapłacił podwykonawcy należnego mu wynagrodzenia, w zasadzie reszty jego wynagrodzenia z tej całej jego puli. Ta wysokość zaległości wynosiła 570 tysięcy. Dziwnym trafem nie była jednak przedmiotem sporu pomiędzy stronami. Nawiązując nieco do odcinka pierwszego, dodam tylko, że w tej sumie zawierały się również kwoty zatrzymywane na poczet kaucji gwarancyjnej. Ona była tutaj tworzona wskutek zatrzymywania z każdej faktury 10% jej wartości. Jak to jest z tym zwrotem kaucji gwarancyjnej? Gdybyście się chcieli dowiedzieć, to odsyłam do odcinka pierwszego, tam mówiłem o tym więcej. My tymczasem wracamy już na ring. Swój pierwszy cios wyprowadza podwykonawca. Żąda zapłaty wspomnianej kwoty. Najpierw podwykonawca domaga się zapłaty od oczywiście generalnego wykonawcy, dopiero później od inwestora. Oczywiście nie pomijając sum zatrzymywanych z każdej faktury, bo traktuje je po prostu jako należne mu wynagrodzenie. Cios wymierzony pozwanej z pewnością trafiłby do celu, ale ta zdążyła się schować za podwójną gardą. Pozwana zwróciła się do szacownego generalnego wykonawcy z uprzejmym zapytaniem o zaległość na rzecz tego podwykonawcy, a w odpowiedzi generalny wykonawca potwierdził wersję wydarzeń przedstawioną przez podwykonawcę. Generalny wykonawca pozostawał więc cały czas na bezpiecznych dla siebie pozycjach i obserwował z daleka, jak ten spór nabiera tempa. I w tym momencie dochodzimy do punktu kulminacyjnego naszej opowieści, bo generalny wykonawca upada, ogłasza swoją upadłość. Co się dzieje dalej? Pozwana Politechnika w drodze umowy cesji postanowiła nabyć od syndyka wszystkie wierzytelności przysługujące generalnemu wykonawcy z tytułu rękojmi i gwarancji. Jakimś dziwnym zrządzeniem losu pojawiają się usterki. W tym miejscu prawym prostym rewanżuje się inwestor. Wzywa on powoda, czyli podwykonawcę, do usuwania usterek.
Co robi podwykonawca? Podwykonawca grzecznie zaczyna je usuwać. Ale po drodze sytuacja komplikuje się. Seria krótkich, ale celnych ciosów trafia rywala w korpus. Finalnie pozwana nalicza podwykonawcy kary umowne i potrąca je z wierzytelnością, której zapłaty domaga się podwykonawca. A tak się składa, że to podwykonawca ma po potrąceniu jeszcze do zapłaty niezłą sumkę zamawiającemu, bo to było około 150 tysięcy złotych. Sprawa wreszcie trafia do sądu. Sądy rozpatrujące tę sprawę, jak i tę sprawę, o której powiem za parę chwil, stają przed problemem, który można by sprowadzić do tego, czy upadłość generalnego wykonawcy wywołuje ten skutek dla inwestora, że roszczenie podwykonawcy kierowane w drodze artykułu 647 z indeksem 1 Kodeksu Cywilnego, czyli próba pociągnięcia do solidarnej odpowiedzialności inwestora razem z wykonawcą, staje się natychmiast wymagalne z mocy prawa, czyli czy zastosowanie tutaj znajdzie artykuł 91 ustawy Prawo upadłościowe. I tutaj należy się wyjaśnienia, na czym polega mechanizm, o którym mowa w tym ostatnim przepisie. Szerzej pisałem o tym w jednym z ostatnich wpisów na moim blogu, zanim powstał ten podcast, więc zainteresowani mogą i nawet powinni wrócić do tego tekstu, do czego oczywiście zachęcam. Jednym zdaniem, wyjaśniając tutaj, jest to przepis, z którego wynika, że zobowiązania pieniężne upadłego, których termin płatności jeszcze nie nastąpił, stają się wymagalne z dniem ogłoszenia upadłości. No więc skutki są bardzo poważne dla wszystkich, bo nawet jeśli termin płatności był jeszcze odległy, to na skutek tak istotnego zdarzenia, jakim jest upadłość danego podmiotu, nastaje ten skutek praktycznie od ręki. Zaznaczam jednak, że chodzi w tym wszystkim o to, że to kontrahenci upadłego, a nie odwrotnie, mogą natychmiast domagać się tej zapłaty, o ile oczywiście już wykonali swoje zobowiązanie. Naruszenie m.in. tego przepisu podnosiła pozwana Politechnika, ale na poziomie sądu niższej instancji stwierdzono, że nie można zgodzić się z tak postawionym zarzutem. Uwaga, cios wyprowadza powód, prawy hak tym razem. Ten sam zarzut pozwana sformułowała w skardze kasacyjnej, zarzucając sądom pierwszej i drugiej instancji błędną wykładnię wspomnianego wcześniej przeze mnie przepisu prawa upadłościowego. Ta błędna wykładnia miałaby polegać na przyjęciu, że skutek wymagalności roszczenia podwykonawcy o zapłatę wynagrodzenia za roboty budowlane, który powstaje w relacji generalny wykonawca-podwykonawca z datą ogłoszenia upadłości, obejmuje również zobowiązanie inwestora jako dłużnika solidarnego. Tłumacząc to na język polski, to, że generalny wykonawca upadł, nie powoduje, że inwestor musi płacić w ramach solidarnej odpowiedzialności od razu. Skutek wymagalności, który dotyczy upadłego, nie dotyczy zamawiającego tym samym, albo można by powiedzieć jeszcze inaczej. Nie można wrzucać do jednego worka inwestora i upadłego wykonawcy, bo z niczego nie wynika, że wskutek ogłoszenia upadłości przez generalnego wykonawcę inwestor wchodzi w buty generalnego wykonawcy projektowane przepisem artykułu 91 ustęp 1 ustawy Prawo upadłościowe. Argumentacja obrana przez pozwaną w skardze kasacyjnej była w sumie dość krótka i dość prosta. Zdaniem pozwanej z żadnego przepisu prawa nie można wywieść wniosku, że skutek przewidziany dla upadłego wykonawcy ma zastosowanie do sytuacji inwestora. Na poparcie tej tezy pozwana Politechnika przywołała artykuł 371 Kodeksu Cywilnego dotyczący zależności pomiędzy dłużnikami solidarnymi. Ten przepis mówi, że działania i zaniechania jednego z dłużników solidarnych nie mogą szkodzić współdłużnikom. Co należałoby przez to rozumieć? Otóż chodzi po prostu o to, że w tym stanie faktycznym ogłoszenie upadłości przez generalnego wykonawcę nie mogłoby szkodzić zamawiającemu, a co miałoby rzekomo skutkować koniecznością uregulowania długu zaciągniętego przez generalnego wykonawcę u podwykonawcy. Drugi soczysty cios inwestora. Przepraszam, argument przytoczony przez pozwaną. On dotyczył artykułu 375, paragraf 1 Kodeksu Cywilnego, który mówi tak. Dłużnik solidarny może się bronić zarzutami, które przysługują mu osobiście względem wierzyciela, jak również tymi, które ze względu na sposób powstania lub treść zobowiązania są wspólne wszystkim dłużnikom. Suma tych dwóch argumentów miałaby prowadzić, zdaniem pozwanej, do wniosku, że pozwana jako zamawiający nie może ponosić negatywnych skutków tego, że generalny wykonawca jest w stanie upadłości. Tym samym należy patrzeć na stosunek prawny łączący podwykonawcę i generalnego wykonawcę. Tylko na ten stosunek prawny. A z tego kontraktu wynika, że termin płatności świadczenia jeszcze nie nadszedł, a artykuł 91 ustawy Prawo upadłościowe niczego w tym zakresie nie zmienia.
I co na to wszystko sędzia ringowy, czyli nasz Sąd Najwyższy? Co on w tej sytuacji powiedział? Po pierwsze, przyznał rację stanowisku sądu apelacyjnego, że ogólne reguły określające sytuację dłużników odpowiadających solidarnie, czyli te reguły, o których mowa w 371 i 375 KC, one nie mają zastosowania do solidarnej odpowiedzialności inwestora za zapłatę wynagrodzenia podwykonawcy, czyli tego roszczenia opartego o artykuł 647 z indeksem 1 KC, a jest tak, ponieważ przeczy temu cel wprowadzenia tego przepisu, którym od początku jest udzielenie ochrony podwykonawcom, a który z różnych względów nie otrzymał zapłaty wynagrodzenia od swojego kontrahenta, czyli tutaj od generalnego wykonawcy. SN stwierdził, że za słusznością tej oceny przemawia fakt, że odpowiedzialność inwestora to odpowiedzialność za dług generalnego wykonawcy, a inwestor może być nawet podwójnie zobowiązany do zapłaty za te same roboty budowlane. Raz generalnemu wykonawcy, a drugi raz podwykonawcy. Ta logika prowadzi zdaniem Sądu Najwyższego do wniosku, że w razie upadłości generalnego wykonawcy, skoro wierzytelności względem niego stają się wymagalne, to od chwili ogłoszenia przez niego upadłości również inwestor zobowiązany jest do spełnienia świadczenia, czyli w tym przypadku do solidarnej zapłaty wynagrodzenia. A zatem skoro od chwili ogłoszenia upadłości przez generalnego wykonawcę podwykonawca może domagać się zapłaty od niego, to tym samym, zdaniem Sądu Najwyższego, może domagać się wynagrodzenia również od inwestora, opierając się na konstrukcji solidarnej odpowiedzialności. Pierwsza walka dla podwykonawcy. Zamawiający został wypunktowany. Ale to nie był nokaut. Starcie numer 2. W narożniku niebieskim stanowisko proinwestorskie. Od omawianego wyroku zdążyły upłynąć zaledwie 2 lata, a stanowisko SN-u zmieniło się o 180 stopni, ale po kolei. Mamy do przedstawienia kolejne osoby. Czyli powód, przedsiębiorstwo E, podwykonawca, pozwany miejskie wodociągi i kanalizacja w miejscowości B, czyli zamawiający, oraz generalny wykonawca, przedsiębiorstwo H.
Jak potoczyły się losy aktorów tego dramatu? W ringu ponownie stają podwykonawca i zamawiający. Generalny wykonawca znowu jest na uboczu. Zanim sprawa trafiła na najwyższy szczebel, zmagały się z nią sądy niższych instancji. Sąd okręgowy zasądził od pozwanego dochodzoną kwotę, a sąd apelacyjny utrzymał w mocy zaskarżony apelacją przez pozwanego wyrok. Nas jednak interesuje cały czas zdanie SN na temat wpływu upadłości wykonawcy na solidarną odpowiedzialność inwestora. Przedmiotem sporu tym razem była kwota około 576 tysięcy złotych. Umowa podwykonawcza zakładała wykonanie przez powoda kompleksowych robót branży elektrycznej oraz aparatury kontrolno-pomiarowej i automatyki, a roboty były wykonywane na obiekcie oczyszczalni. Całość robót została wykonana przez powoda, a spór między stronami był oczywiście szerszy niż samo omawiane dzisiaj przez nas zagadnienie, bo w grę wchodziła jeszcze kaucja gwarancyjna oraz usuwanie wad i usterek. Ale jest to nieważne. Ważny jest fakt, że wykonawca ogłosił upadłość, a powód swoje roszczenie skierował przeciwko zamawiającemu. W skardze kasacyjnej pozwana nie stawiała zarzutu odnoszącego się wprost do artykułu 91 ust. 1 prawa upadłościowego. Natomiast zarzut naruszenia artykułu 647 on był sformułowany, ale jedynie w kontekście przedawnienia roszczeń. Mimo wszystko jednak Sąd Najwyższy przeprowadził ciekawą analizę, nieco zbaczając z głównego tematu w kierunku, który nas interesuje. W tym wyroku SN po raz kolejny potwierdził, trochę na uboczu, że podwykonawca może domagać się zapłaty przysługującego mu wynagrodzenia nie tylko od wykonawcy, ale także wprost od inwestora. Nawet również gdy inwestor zapłaci już całość wynagrodzenia wykonawcy. Czyli potwierdza się po raz kolejny w orzecznictwie to, co było wiadomo od wielu lat, że inwestor może ryzykować i ryzykuje możliwością podwójnej zapłaty za te same roboty. Ale zostawiamy to. SN zauważa, że solidarna odpowiedzialność ma służyć przede wszystkim ochronie interesów podwykonawców jako najsłabszych uczestników branży budowlanej. I to niezależnie od przyczyny braku zapłaty ze strony generalnego wykonawcy. Ale co dalej? SN wprost odnosi się do stanowiska zajętego przez SN w innym składzie, o którym mówiliśmy wcześniej, i zdecydowanie odcina się od tego stanowiska, a robi to w takich słowach. Tu będzie cytat. Wskazane racje nakazują podkreślić, że poza zarzutem związanym z niewykonaniem lub nienależytym wykonaniem zobowiązania przez podwykonawcę, zasadniczo wobec podwykonawców inwestor nie dysponuje innymi zarzutami niż osobiste.
Z tego względu Sąd Najwyższy w składzie rozpoznającym niniejszą sprawę nie podziela poglądu wyrażonego w uzasadnieniu wyroku z dnia, i tu padają dane określające ten wyrok Sądu Najwyższego. I dalej, jakoby ogłoszenie upadłości generalnego wykonawcy, powodujące na podstawie artykułu 91 ust. 1 prawa upadłościowego wymagalność wierzytelności wobec tego podmiotu, powodowało również wymagalność wierzytelności wobec inwestora. I tu koniec cytatu. I jeszcze jedno ciekawe podsumowanie, druga myśl Sądu Najwyższego z tego wyroku. Brak bowiem jest po prostu ku temu podstawy prawnej. Na czym Sąd Najwyższy oparł swoje stanowisko? Mianowicie zrobił to w oparciu o argumentację czerpiącą swoje źródło w artykułach 371 i 375 Kodeksu Cywilnego, o których dziś była mowa wcześniej, przy okazji tego pierwszego wyroku Sądu Najwyższego, ale interpretując te dwa przepisy, ten skład Sądu Najwyższego wywiódł zupełnie odmienne wnioski niż w tym pierwszym wyroku, bo uznaje, że mają te przepisy zastosowanie w kontekście solidarnej odpowiedzialności inwestora. A jak pamiętamy, przy okazji tego pierwszego wyroku sąd powiedział zupełnie co innego, że te przepisy, no niestety, nie będą miały zastosowania po prostu. Co to jednak oznacza w praktyce? To oznacza po pierwsze, że zamawiający może bronić się wyłącznie zarzutami osobistymi, czyli tylko takimi, które przysługują mu na podstawie stosunku prawnego łączącego go z drugą stroną, a w tym wypadku inwestor przecież nie ma żadnej umowy z podwykonawcą, lub zarzutami przysługującymi mu wspólnie razem z pozostałymi dłużnikami solidarnymi. I takiego zarzutu pozwana także tutaj nie ma. Po drugie, to oznacza, że działania lub zaniechania jednego z dłużników solidarnych nie mogą szkodzić pozostałym współdłużnikom. I to jest źródło zasadniczej różnicy w interpretacji obydwu składów Sądu Najwyższego, obydwu tych sądów, czyli różnice wynikają z interpretacji artykułu 371 i 375 KC, a niestety nie ma w ustawie przepisu, który łączyłby w jakikolwiek sposób te dwa przepisy wymienione tutaj z przepisem o solidarnej odpowiedzialności inwestora. I stąd wynika tak poważna rozbieżność w orzecznictwie. Nie ma tego łącznika po prostu, nie ma żadnego odniesienia. Tym razem więc to inwestor był górą, podwykonawca został wypunktowany. Ilościowo mamy więc remis.
Jeden wyrok taki, a drugi zupełnie inny. Okej, ale wobec tego jakie jest w tym wszystkim moje stanowisko? Stanowisko, powiedzmy to, nazwijmy to arbitra dzisiejszego pojedynku. Gdybym ja miał pokusić się o próbę wyrażenia własnego zdania w tym sporze, to raczej bym się skłaniał ku interpretacji, ku poglądowi temu nowszemu, wynikającemu z wyroku SN, czyli że upadłość generalnego wykonawcy nie powoduje z automatu takiego stanu, że inwestor odpowiada solidarnie za zapłatę wynagrodzenia na rzecz podwykonawcy z chwilą ogłoszenia upadłości przez tego pierwszego, czyli przez generalnego wykonawcę. Nie są dla mnie wystarczająco przekonujące argumenty użyte przez Sąd Najwyższy w tym pierwszym wyroku dzisiaj omawianym, a nie ma też wyraźnej podstawy prawnej, aby dawała zielone światło na stosowanie takiego mechanizmu. Powiedziałbym, że artykuł 371 i 375 KC mają jednak zastosowanie w kontekście solidarnej odpowiedzialności, gdy mówimy o upadłości wykonawcy. Ogłoszenie upadłości to jest bowiem punkt kulminacyjny dla stosunków na linii generalny wykonawca-kontrahenci, ale nie jest to punkt kulminacyjny na linii kontrahent upadłego versus drugi kontrahent upadłego. Proszę zauważyć, że ogłoszenie upadłości przez generalnego wykonawcę nie ma wpływu na wymagalność wierzytelności przysługujących upadłemu. Ale żebyśmy jednak się dobrze dzisiaj zrozumieli, omawiane przepisy, omawiane problemy nie przekreślają szans podwykonawcy na uzyskanie zaspokojenia w ramach odpowiedzialności solidarnej w ogóle, ale na, nazwijmy to, przyspieszenie uzyskania tej płatności to już tak. Gdyby podwykonawca zdecydował się wystąpić do inwestora z takim roszczeniem od razu po ogłoszeniu upadłości przez generalnego wykonawcę, nie czekając na nadejście terminu płatności za wykonane roboty, czy to na drodze przedsądowej, czy też wystąpiłby już do sądu, takie roszczenie należałoby ocenić jako przedwczesne. No chyba że ma w talii jeszcze jakieś inne karty, którymi można by coś ugrać, ale to już osobna sprawa. Zrozumiałe jest dla mnie, że w chwili ogłoszenia upadłości przez GW zapalają się wszystkie lampki alarmowe u kontrahenta, syreny alarmowe wyją w niebogłosy, ale to jednak należy ustawić się cierpliwie w kolejce po swoje, czyli wpisać się po prostu na listę wierzytelności, a w przypadku nadejścia terminu zapłaty pofatygować się dopiero do inwestora, bo zapewne nie ma co liczyć na pozytywne rozwiązanie sprawy, czyli zapłatę pełnej sumy przez generalnego wykonawcę, no bo ta już będzie miała się zupełnie kiepsko.
No dobrze, ode mnie to na dzisiaj tyle. Dziękuję Wam za wysłuchanie tego odcinka. Zapraszam do słuchania kolejnych, do przeglądania, komentowania moich mediów społecznościowych oraz do subskrybowania, do oceniania i komentowania tego odcinka podcastu na dostępnych Wam platformach i zapraszam na kolejne spotkanie. Cześć!